dziewięćdziesiąt pucharków. Na tym zakończyliśmy poprzedni odcinek z Bloons Tower Defense Battles dwa. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na samym wstępie chciałem z góry podziękować każdej osobie, która już w tym momencie zostawi łapkę w górę. No i słuchajcie, my dzisiaj kontynuujemy nasze zmagania. Nasze zmagania w zomg Superdome. Oczywiście droga do, em, droga do, jak to się nazywa, do Hall of Masters wciąż trwa. Zobaczymy, czy dzisiaj... E, choć w sumie spoko by było, gdyby dzisiejszy odcinek skończył się tak jak ostatni, czyli dwie wygrane, jedna przegrana, bo taki był wynik poprzedniego filmu. Jak nie widzieliście, to zachęcam sobie nadrobić, <laughs> bo było naprawdę ciekawie. No i co? Mapka koru, bardzo krótka mapka, na krótką mapkę zagramy, e, tylko tu chyba nie ma za bardzo gdzie farm stawiać, nie? Chyba nie ma za bardzo gdzie farm stać. Może gdzieś da się postawić farmy, ale w sumie to nie wiem. Dobra, nie, nie wiem. Zagram tak shooterem, magiem i farmą. Nie wiem, czy to się farmę da w ogóle postawić, zobaczymy. E, no jak się nie da, to trudno, no co? Jak się nie da, no to unlucky. No to zagramy po prostu bardziej pod wysyłanie balonów, no i tyle. No i będę minus jedną jednostkę, więc gdzieś tam też to powinno mnie zaboleć, ale tu chyba da się coś postawić. Chyba coś tam się da. Tragedii nie powinno być. E, teraz tak, gdzie ja bym chciał tego tak shootera postawić? No właśnie wydaje mi się, że może tu najrozsądniej, bo tak, jeżeli postawiłbym w innym miejscu, to te ataki obijałyby się o, o, te, o ten pień. Przez niego nie da się przestrzelić, więc no wydaje mi się, że to miejsce będzie jednak lepsze. On mi zabierze trochę H P, chociaż widzę, że nawet nie idzie tak tragicznie. Myślałem, że stracę więcej życia tak na samym początku, a tu widzę, że idzie naprawdę znośnie. Straciłem dosłownie jeden punkt życia. Oboje mamy ten skin w ogóle do balonów z tymi czapeczkami, więc nie wiem, całkiem śmiesznie. E, dobra, on nie ulepsza z jakiegoś powodu pod te ostrza, więc ja wysyłam w odpowiedzi zielone balony, żeby on po prostu kupił to ulepszenie. Na farmę zbierał. Okej, więc tak sytuacja wygląda. Pewnie, że tak. Ja boostuję. Jak nie sprzeda farmy, chociaż nie, no szybko dozbiera na te ostrza, ale oberwie mocno. W sensie agresywnie na niego zagraliśmy. Bardzo agresywnie. Spoko. No w sumie jego, jego wina, nie? Niepotrzebnie, jakby nie wiem dlaczego. Najpierw wydaje mi się, że powinien postawić tego tak shootera dwa trzy, a dopiero potem zbierać na farmę. Ale dzięki za informację, że farmę tu można postawić. <laughs> Prawdopodobnie to jest taka sama strategia jak ta, którą ja gram. Spoko. E, wydaje mi się, że w takim razie jedenasta runda będzie jego słabą stroną, jeżeli nie będzie miał nekromanty, jeżeli nie będzie go stać na Blade, na tego, na e, Maelstrom, Mel, Maelstroma? Tak? Mel, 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 Maelstrom to się nazywa. Jeżeli na to go nie będzie stać, to jedenasta runda myślę, że tutaj może być niebezpieczna. No zobaczymy, zobaczymy jak będzie grał. Na ten moment to w sumie ciężko stwierdzić. Zobaczcie, że on dalej ma ulepszo- kupione tylko jedno ulepszenie na górze, bo ma, to widać po prostu, widzicie, ja mam takie trzy ostrza na tak shooterze, on ma tylko dwa. Więc jakby no to widać. O, druga farma się tu zmieści, super.
Lecą baloniki w grupie. Spoko. Zagrajmy magiem. E, fireball na razie. Na razie zagrałem po prostu pod fireballa. Okej. Zagram czarnymi balonikami w niego. On teraz przestanie na mnie wysyłać, bo nie jest w stanie jednocześnie wysyłać, kupować defensywy i farmić. Ja, ja to boostuję. Ja to boostuję. On w, w odpowiedzi również boostuje. Dobry ruch. Dobry ruch, bo by padł. Gdyby nie, nie ten. Stawia Gwendolyn, spoko. No i teraz pytanie, czy Gwendolyn mu wystarczy? No niestety, na tej mapce, znaczy niestety, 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 na tej mapce gra się agresywnie. Na tym to gdzieś tam polega. Dobra, ale mu się nic nie przedostanie już. Z tymi jednostkami, które ma, raczej ciężko, żeby coś mu się przedostało. Spoko. Spoko, spoko. Mm. Wydaje mi się, że no, że dostawimy naszego bohatera. Zagrajmy tak. E, nic to nie da. Okej. Drugi tak shooter. On wysyła zebry. Ja boostuję.
Oh, they're getting through.
Ja boostuję, no zdecydowanie.
Yes. Nice.
Nekromanta. Please, please, please.
Awesome.
Let's go. Teraz on musi Maelstormem zagrać, bo przegra. Dobra. Huh, spocony mecz, ale daliśmy radę. <laughs> Tak chciałem kisić te farmy tam do samego końca, nie wiem, czy widzieliście.
The spirits of
Tak czekałem na tego nekromantę i mówię sobie, sprzedawać te farmy, czy nie sprzedawać, ale już nie było opcji, żeby ją dalej trzymać. Dobrze, dobrze. Pierwszy mecz wygrany. Szybki, fajny mecz, podobało mi się. Nie wiem, czy był skillowy, wydaje mi się, że tak, ale to już zostawię wam do oceny. A czekajcie, czekajcie, cancel, discardujemy sobie to. No i lecimy, kolejny mecz. Jeden pucharek na plus, dziewięćdziesiąt jeden pucharków. dziewięć nas dzieli od Hall of Masters, ale przypominam, wydaje mi się, że od dziewięćdziesięciu pięciu pucharków już jakby jestem w tym lobby e, z Hall of Masters, jak gram z zomg Superdome, to znaczy, że już mogę grać na przeciwników, którzy są właśnie w, w, no w tym, w tym Hall of Masters. In the Wall mam złe wspomnienia z tą mapą po ostatnim odcinku, więc z niej sobie zrezygnujemy. Garden, okej. Nie jestem fanem tej mapy, ale niech będzie. Wydaje mi się, że jest dużo miejsc do farmienia. Może jakoś sobie damy radę.
Może jakoś to będzie. Fajny by, fajnie by tu się sprawdzał ten nowy bohater, tylko on jest strasznie drogi. Nie wiem, czy nie chcę zagrać Dartling Gun Ninja Farma. Zagrajmy tak, Dartling Gun Ninja Farma. Dartling Gun na tę mapę jest spoko. Jest tutaj po prostu długa, podłużna ścieżka, <laughs> więc Dartling Gun sprawdza się świetnie. Ninja Małpka oczywiście pod late game oraz pod sterowce. Farma pod zarabianie, pod też taką trochę większą płynność, <laughs> jeśli chodzi o naszą ekonomię w grze ogólnie. Wydaje mi się, że spoko, jestem raczej optymistycznie nastawiony. Ciężko stwierdzić, jak mocny jest nasz przeciwnik, ponieważ ma jakiś docelowy baner, docelowy awatar, więc no wiecie, tak zazwyczaj ustawiają dobrzy gracze, <laughs> więc nie wiadomo, jak to będzie. Może być kiepsko, zobaczymy. Czy on też zagra Dartling Gunem? To jest w sumie ciekawe, ciekawe pytanie dla mnie. Też zagra Dartling Gunem, okej. No taka mapa, że wydaje mi się, że Dartling Gun jest najrozsądniejszy. Ale ciekawe miejsce w sumie. No całkiem ciekawe. Dobra, ja idę pod środkowy tier najpierw, potem ulepszamy, robimy jeden dwa zero, potem jeżeli on wysyła na mnie sterowce, robimy... A czy nie sterowce, tylko jeżeli on wysyła na mnie czarne balony, to robimy jeszcze jednego Dartling Guna zero zero dwa. Ale ogólnie nie ma, nie ma co się specjalnie przejmować. On też gra farmą. Prawdopodobnie to będzie podobna strategia do mojej. Spoko. Spoko, spoko. Wyślijmy, nie wiem, może coś takiego bardziej mocniejszego, skoro on już poszedł pod farmy. Chociaż Dartling Gun i tak nawet z tymi mocniejszymi balonami powinien sobie poradzić. Niestety. <laughs> Tak mówię, to też wynika z kształtu mapy. Chociaż coś tam mu przeszło. No, nie powiedziałbym, że tak gładko, nie? dziesięć H P, gdybym więcej tego wysłał. Okej, on mnie teraz, on ciągle wysyła na mnie żółte balony. Nie wiem, dlaczego to robi, bo w sumie oboje jakby farmimy, a wydaje mi się, że to nie jest w stanie się przebić przez tego mojego Dartling Guna, więc trochę nie rozumiem. To jest tak jakby hybrydowe farmienie, tak? No bo z jednej strony ulepsza farmy, z drugiej strony te balony żółte wylatują na tyle wolno, że on nie wydaje na nie dużo golda. Zobaczcie, ja sto, sto golda wydałem praktycznie na ten rush, co przed chwilą widzieliście, a jak on wolno wylatuje, nie? Więc jakby z jednej strony to rozumiem, a z drugiej strony totalnie tego nie <laughs> rozumiem. No, piąta runda. Pewnie polecą białe balony. To jest akurat, podejrzewam, że więcej niż pewne. Wystarczy, że dostawię kolejnego Dartling Guna. Okej. Ja wysyłam na niego w takim razie, skoro on nie wysyła na mnie. A podejrzewam, że nie wysyła na mnie, bo nie ma golda, bo ciągle wysyła inne balony. Więc spoko, wyślimy po prostu dużo białych balonów. To jest coś, co może mu zagrozić.
Okej, aż zboostował. Jakby zdecydowanie to rozumiem. <laughs> Tak jak mówię, to jest coś, co mogłoby mu zagrozić. Ja już nic nie wysyłam. Jakby boost jest wystarczającą odpowiedzią. Mhm. Dobra, e, gramy obynem. No i tak, wiadomo, chcemy jak najszybciej wbić sobie dwa, dwa, trzy, zero. Upgrade. Priorytetowo środek, na jedenastą rundę musimy mieć rakietki. Teraz to już jest w ogóle droższy upgrade, więc też trzeba mieć to na uwadze. Kiedyś to kosztowało chyba na początku pięć dwieście, potem pięć czterysta, teraz pięć sześćset. <laughs> To miało kilka nerfów. Dobra, farm mam więcej, on ma pewnie większy przychód, dłużej na mnie coś wysyłał. Nie jest to ktoś, kto się boi marnować boosty. Nie, mam przeczucie, że to jest dobry gracz. Mam przeczucie... O jest, przez przypadek nacisnąłem. Mam przeczucie, że to jest dobry gracz. Mi skliknęło mi się niestety. Jakieś takie, wiecie, nieuzasadnione obawy. <laughs> Wyślijmy trochę zeber. Okej. To chyba wystarczy. Nie wiem, właśnie bardzo ciężko mi określić, jak dobrze radzi sobie Dartling Gun po tych zmianach. Dobra, jakby... Come on, wydaje mi się, że on tego nie wybroni. Jeżeli nie ulepszy rakiet, ulepszył rakiety, spoko. To jakby zmusiliśmy go do kupna upgrade'u za pięć tysięcy, więc zdecydowanie jest to worth. Tak mi się wydawało, że ma na to golda, ale spoko, spoko, spoko. Sterowce teraz będą problemem, bo oczywiście ten Dartling Gun jest taki sobie na sterowce, chyba że ulepszymy skilla, ale skill wiadomo jest chwilowy, więc jakby <laughs> trzeba o tym myśleć. Po to mam tą ninja małpkę. Po to mamy tą, tą ninja małpkę właśnie, żeby ewentualnie tutaj ze sterowcami sobie radzić. No dobrze by było mieć chociaż tę stunującą. No zobaczymy, ja nie wiem, bo on może wysłać na mnie dużo opancerzonych sterowców i ja... No właśnie, nie czuję tej gry, nie czuję tej gry, tyle wam powiem. Może uda się wygrać, ale nie czuję, nie czuję tej gierki niestety. Okej, on poszedł pod...
Mam takie wrażenie, że to w ogóle mu może sporo zrobić. Zboostujmy to. Jak to pójdzie? Okej, zboostował rakietki. Okej. Problem jest taki, że wiecie, on traduje boosta. Mamy tutaj taką sytuację, nie? Że on traduje boosta za ten, za... I jakby nie musi nic sprzedawać. I to jest dla nas niewygodna sytuacja. W sumie bym powiedział. No niestety, sticky bomby musimy pójść. Musimy zboostować, bo ja trochę tego nie widzę. No właśnie. Dobra, zagrajmy tak. Eee... Hmm. Lepiej farmi, nie? To jest problem, jakby jestem <laughs> totalnie outfarmiony przez niego. A jeżeli nawet on będzie miał jakiś problem, to po prostu sobie... A nie wiem, ile on boostów zużył. Też jest problem, że ja tego nie wiem. No już ma sticky bomby, więc do widzenia. <laughs> Może? Też zawsze może grać skillem po prostu, nie? Sprzeda se farmy, zagra skillem. Tak mówię, no na ten moment przegrywam. Na ten moment zdecydowanie przegrywam. Eee, dobra, myślmy, jak tu można by go wykosić. <laughs> Rozegrałem po prostu... No trochę Shinobi, jak tu pójdziemy, to wiadomo, ta małpka będzie dobra. Ale kiepski mam przychód. Kiepską mam sytuację. <laughs> Tak szczerze, to kiepściutką mam sytuację.
Feel nature's wrath.
Wydaje mi się, że to jest na D D T gra. Bo wiadomo, że na D D T jakby nasze zestawy są takie se. Jazda. Znaczy, oczywiście Ninja Małpka jest dobra na D D T, ale... Okej.
B F B, handle it.
No nie wiem. Nie wydaje mi się.
No, coś tak kiepsko to widzę, powiem wam. Dawaj! <laughs> Ale olbrzymi rush, nie? No coś zginąć nie mogę. No. Nie, nie, nie wiedziałem, jak to wybronić. Cały czas farmił i potem zmiażdżył mnie kolosalnym rushem. I jeszcze skubany rzucił to te B F B po to, że gdybym ja wysłał, wiecie, bo ja go mogłem kontrować B F B, chociaż mogłem próbować moabami go kontrować opancerzonymi, ale jeżeli on miał golda na skilla, to by to wybronił. Ale no mogłem, bo czułem, że nie wybronię. Nie miałem też golda, chciałem przez chwilę ulepszyć, nie wiem, czy widzieliście, tam próbowałem Dartling Gunem zagrać, bo Dartling Gun ma ten upgrade, który jest mega, mega mocny, ale zacząłem w pewnym momencie robić rzeczy bez sensu. Eee, czekajcie, ten upgrade, czwarty na to, na Plasma Accelerator. To jest bardzo mocny upgrade. Jakbym dał radę go ulepszyć, no to byłoby dobrze, to byłoby dobrze. No ale cóż, od początku lepiej mnie, lepiej ode mnie farmił. No i później co? No to się odbiło, miał więcej golda, wszystko puścił w rush, ale też zostawił sobie defensywę. No, wyszło jak wyszło, no co tu dużo mówić. Mapka koru, dobrze, spróbujmy jeszcze raz e, na, jako ostatnia gra tego odcinka. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać. Wtedy wiadomo, chociaż ten jeden pucharek na plusik będę po całym odcinku. Mm, no tu było intensywnie, jak graliśmy tą strategią. Mag, tak shooter i farma, ale i tak zagramy. Zobaczymy, czy tak samo jak w pierwszej grze uda się wygrać. Miejmy nadzieję. W sumie spoko jest granie właśnie na takich krótkich mapach, bo no mówię, są szybkie mecze, więc przegrana mnie aż tak nie boli, wygrana, e, a wygrana cieszy, bo wiecie, jest to szybka wygrana, tak szybkie są te mecze, więc to jest zawsze spoko. Szkoda tego poprzedniego meczu. No cóż. <laughs> Zostałem zweryfikowany, no co tu dużo mówić. No gościu mnie po prostu zmiażdżył. <laughs> Lepiej farmił. No właśnie. No, sprzedał te farmy, ja już jakby, jak widziałem, że sprzedał farmy i nic nie postawił, to już wiecie, już tak czułem, nie? Już czułem, że będzie grubo. No niestety, nie dałem rady skontrować. Ojejku, Dartling Gun, bardzo dobry, bardzo dobry wybór na tę mapę. I podejrzewam, że tutaj ja będę na mocno przegranej pozycji, nie? Bo gdybym zagrał znowu Dartling Gun, Ninja Małpka i Farma, to na tej mapie wydaje mi się, że to w sensie tak samo jak grałem w poprzednim meczu, to na tej mapie to też by było lepsze niż to, czym gram teraz. No ale trudno, grajmy już to, grajmy już czym gramy. Wiadomo, Dartling Gun też to nie jest tak, że to jest wieżyczka nie do pokonania. <laughs> Także spoko. Widzę, że ludzie bardzo szybko stawiają te farmy. Co z kim gram, to naprawdę dużo szybciej ode mnie. Widzę, że lecą te farmy, więc spróbuję z tego wyciągnąć jakiś wniosek i też po prostu jak najszybciej będę starał się te farmy stawiać, bo no, co by nie mówić, no to widzę, że jednak stawianie ich całkiem szybko, przynajmniej na podstawie poprzedniej gry, no to że, że gdzieś tam ma sens.
No, wi- widzę to samo, co w poprzedniej grze. Nie wiem, czy pamiętacie. Gościu postawił farmę, a potem wysyłał na mnie żółte balony i ciągle ulepszał farmę. Więc to, to jest dokładnie to samo, co, co w poprzedniej grze widziałem. Mhm. To jest dokładnie to samo. Spoko, bo to tak, bo to wam słabo obniża waszą ilość golda, bo te balony wolno wylatują w tych rundach, nie? Więc jakby to jak najbardziej to ma sens. Jakby rozumiem, jaka idea się za tym kryje. A przy okazji też, co by nie mówić, wbijacie sobie jednak, nie? Ten przychód. Dobra, w tym momencie w ogóle nie ulepszam farmy, a dostawiam maga. Potrzebuję zagrać trochę bardziej asekuracyjnie niż poprzednio, mam wrażenie. Więc jakby już dużo szybciej pójdę sobie w Fireballa. Choć nie, jak zagram, znaczy niż w poprzedniej, nie w poprzedniej grze, a w tej jeszcze wcześniejszej. Chociaż jak zagram bardziej asekuracyjnie, to skończy się z kolei tak jak w poprzedniej grze, nie? Że będę miał mniej golda. Dobra, wiem, że Dartling Gun jeden średnio sobie radzi z czarnymi balonami. Jakby wiem to, no przez doświadczenie, że dostawi drugiego, okej. Zdecydowanie to jest, to jest to, co powinien zrobić w tym momencie. Spoko, mm, jakby tego się spodziewałem. Wall of Fire musimy zagrać. Zagrajmy Wall of Fire. W tym momencie wszystkie jego ewentualne rushe będą odbite. Pójdźmy tu. Na jednej farmie, pod dolny upgrade. No i oczywiście będziemy powolutku szli. Przede wszystkim tak, potrzebujemy pójść pod bohatera. No ja właśnie nie wiem, czy w ogóle tu gdzieś można jeszcze jedną farmę wrzucić? Pewnie się da. Właśnie nie wiem, bo trochę się boję, no bo... O, proszę, tu można. E, to spoko. Trochę się boję, no bo poprzednio zagraliśmy. No poprzednio tu było ciężko, nie? Na tej mapie. Z tymi farmami.
The spirits of the forest awaken.
Dobra, czy zbieram dwa osiemset. Dobra, zagrajmy tak. A czy... Zróbmy tak, jeżeli on nie ulepszy rakiet, okej, ulepszył, spoko. Ale dużo golda musiał mieć. Nie, sprzedał farmę. Szybko to zrobił. Okej. Dobra. To było dobre z mojej strony.
No teraz to chyba sterowiec najbliżej, nie? Zresztą on sprzedał w ogóle wszystkie swoje farmy, więc ja nie wiem. Stawia je na nowo.
The spirits of the forest awaken.
Regrow ceramiki, nie? Mnie tak kusi. Jest tak drogi rush. Dobra, <laughs> jasne. Najwyżej coś głupiego zrobimy. Boost. Boost, boost, bo dobrze idzie. On też odpowiada boostem. Super. Super, super. Git. Git, git, git.
All right.
Sterowiec i za tym ceramiki. No. Pliska, pliska, pliska. Siadło to. Jakimś magicznym sposobem. On niestety też to wybronił. Co tu się dzieje w ogóle w tej grze, nie? Ja nie wiem. Chyba boosta użył, nie? Ja wysyłam na niego jakiś kolejny mega rush. No. Nie gadaj, no. No i po boostach. Ojejku, dobra, on teraz nie ma już boostów. Spróbuję go po prostu pokonać kolejnym takim rushem. On nie powinien mieć już boostów. Skilla kupił? Nie zdąży. Huu. <laughs> Co to jest?
The spirits of the forest awaken.
Co to była za gra? Co to była za gra, nie? Mega. Naprawdę, znaczy mega, bo wygrałem również, ale ja już, jakby on wysłał na mnie raz, już nawet mógł te fioletowe balony wysłać. Ja nie wiem, czy one by się przez nekromantę nie przebiły samego. Ja już tam praktycznie nic nie miałem, nie? Ja cię kręcę, te sterowce jak poleciały, to też myślałem, że już po mnie, a po, potem jak ja je wybroniłem, myślałem, że już po nim. Ale dwa oboje to przeżyliśmy jakimś cudem. No więc moi drodzy, ode mnie to tyle. E, ręce już mam całe spocone. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Życzę wam miłego dnia oczywiście. Do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie ciepło. Cześć!